This sense of self, not the pathological narcissism, wired into us.
Poczucie ja, ale nie patologiczny narcyzm, jest w nas zakorzenione.
Each one of us, even in the animal kingdom, same thing.
Każdy z nas ma tak samo, nawet zwierzęta tak mają.
Individually, the individual ego or the collective ego.
To albo indywidualne, albo zbiorowe ego.
Our whole purpose is to propagate our genes.
Celem naszego istnienia jest przekazywanie naszych genów.
That's inbuilt in us. So spirituality is actually trying to
Duchowość faktycznie stara się zmniejszyć poczucie ja, to indywidualne lub zbiorowe ego i promowanie swojej osoby.
reduce this sense of self, individual ego or the collective ego, and propagation of ourselves. So would that align with what you have just said?
Czy zgodziłbyś się z tym?
Okay, so the question was even in animal realms, you get a sense of self, right?
Pytanie dotyczyło tego, że nawet w królestwie zwierząt da się zauważyć pewien rodzaj poczucia ja, nieprawdaż?
So there's been some interesting kind of studies done on that, whether animals can recognize themselves in a mirror and this kind of thing.
Tak przeprowadzono na ten temat kilka interesujących badań, między innymi takich, które pokazują, że zwierzęta potrafią rozpoznać siebie w lustrze.
And so there is some kind of sense of self, although it's of course much more primitive, much more basic.
Zatem występuje u nich pewien rodzaj poczucia ja, chociaż jest ono oczywiście znacznie bardziej prymitywne, podstawowe.
So we really evolve that sense of self through our use of language and concepts, ideas, views, and so on, and develop theories and attachment and so on to a much more sophisticated degree.
My rozwijamy poczucie ja poprzez język, koncepcje, idee, poglądy itd. Rozwijamy teorie dotyczące tego poczucia i przywiązanie do niego na znacznie bardziej zaawansowanym poziomie.
That's not a bad thing. In fact, that's a good thing. It's essential. So yes, there's in all sentient beings, there's an underlying tendency, right, towards attachment to a self.
To nie jest nic złego. W rzeczywistości to dobra rzecz, wręcz niezbędna. We wszystkich istotach czujących występuje ukryta tendencja do przywiązania do swojego ja, a kiedy istoty odradzają się w różnych światach, ta utajona tendencja będzie się manifestować w większym lub mniejszym stopniu w zależności od warunków.
And when beings get reborn in different realms and so on, that underlying tendency will manifest to a greater or lesser degree as appropriate in those conditions. But when we're in the human realm, that sense of self manifests in very, very sophisticated ways because we can master language and because we can use language to then reflect, right?
Kiedy jesteśmy w świecie ludzkim, poczucie ja manifestuje się na bardzo zaawansowanym poziomie, ponieważ posługujemy się językiem i dzięki temu możemy dokonywać autorefleksji.
So once we can use the word I, right, we can ask the question, who am I?
Wraz z możliwością użycia słowa ja przychodzi pytanie, kim jestem?
So actually language, theories and ideas about self are essential prerequisites to being able to reflect on it and to be able to let go of it.
Dlatego właśnie język, teorie, koncepcje siebie są istotnym warunkiem wystąpienia autorefleksji, a także odpuszczenia ja.
So these things are not bad things, they're just limiting.
Zatem nie ma w tych zjawiskach nic złego, po prostu nas ograniczają.
So we can think about the sense of a self among, say, young babies or animals and so on as being a very kind of a very primitive expression of that latent tendency.
Można na przykład pomyśleć o poczuciu ja jako o prymitywnym przejawie tej ukrytej tendencji w kontekście zwierząt czy na przykład malutkich dzieci.
So we have a much more sophisticated expression that might enable us to go beyond it.
Natomiast my mamy dużo bardziej wyrafinowane możliwości, które pozwalają nam pójść dalej, przekraczać te ukryte tendencje.